Cześć wszystkim, Marek z tej strony. Witam w kolejnym odcinku Space Engineers na moim kanale. Dziś jest dosyć szczególny odcinek Space Engineers, bo dla mnie dzisiaj, dla Was wczoraj wypada dokładnie drugi miesiąc mojej pracy na YouTubie i w zaledwie tak krótkim czasie jest już Was 217 osób. To jest bardzo, bardzo dużo. Wiemy, że jak się patrzy na niektórych twórców na YouTubie, którzy mają już tych widzów w milionach, to wydaje się bardzo abstrakcyjna wręcz liczba, ale gdy samemu trzeba zapracować na taki sukces, jaki oni <laughs> odnieśli, nagle, albo na przynajmniej tą maleńki procencik tego sukcesu, nagle się zaczyna dostrzegać, jak ogromny wysiłek trzeba w to włożyć. Czasem trzeba mieć bardzo dużo szczęścia, albo niezwykłego talentu, albo mieszankę wszystkich tych rzeczy. Także to jest rzeczywiście niebywałe, że jest już was aż tyle, że macie tak <laughs> pozytywną reakcję na moją twórczość, na moje dziedziny. Chciałem wam się z wami podzielić troszkę statystykami. Pozwolę sobie tutaj stanąć tak z widoczkiem na ziemię. O. I zaraz wam przeczytam tutaj co ciekawsze statystyki. Na przykład od momentu, kiedy zacząłem nagrywać, w sumie obejrzano moich odcinków przez 126 567 minut, czyli 87 dni, 21 godzin łącznego oglądania wszystkich Was. 14 988 razy otwarto filmy na moim kanale. 1470 łapek w górę do tej pory dostałem i tylko 6 łapek w dół. No nie wiem, jak mają inni <laughs> youtuberzy, bo nigdy nie porównywałem, ale ten wynik jest po prostu oszałamiający, że tak, przy tak ogromnej ilości łapek w górę, tak mało łapek w dół jest. Średni czas oglądania jest to 8 minut 26 sekund, także jest to bardzo porządny wynik. Tak jak widziałem, kiedyś się chwalili niektórzy youtuberzy na wielu swoich kanałach, <laughs> no nieraz mają podobne wyniki, także jestem bardzo, bardzo zadowolony, że tak dużo oglądacie mnie, tak często się pojawiacie i chętnie oglądacie te filmy. Jestem wam bardzo, bardzo zobowiązany za to <laughs> i gdyby nie wasza pozytywna reakcja i tak wesoły odzew, to pewnie nie wrzucałbym codziennie nagrań, a dzięki temu, że codziennie się odzywacie i bardzo wielu z was jest, to zawsze, zawsze mam motywację, żeby później się <laughs> położyć spać albo wcześniej rano pójść, wstać z łóżka, żeby tylko kolejny odcinek wrzucić, coś nagrać, coś ciekawego wrzucić, a pomysłów, jak zauważyliście, mi nie brakuje, chociaż czasem niektóre pewnie odcinki ciekawsze, inne nudniejsze, ale to już kwestia też prywatnej dyspozycji. Dobra.
W dzisiejszym odcinku likwidujemy tą małą bazę, ponieważ straciła ona już swoje zastosowanie. Także zaczynam pomalutku już tutaj działać. Muszę się pozbyć całego sprzętu, który mam w plecaku, ponieważ jest go za dużo. Zwykle. <laughs> Nie tym razem, teraz już jest za dużo. I tak będę musiał pomalutku sobie to wszystko powycinać. Chwilę jeszcze tutaj z wami pogadam, bo mam parę rzeczy do powiedzenia. Otóż pewnie zauważyliście, że zniknęła ostatnio seria odnośnie aktualizacji Space Engineers. Wynika to przede wszystkim z faktu, że ostatnie aktualizacje do gry bardzo niewiele wnoszą do samej gry. I nie mam po prostu o czym opowiadać. To znaczy kolejne aktualizacje w zasadzie skupiają się tylko na jakichś drobnych poprawkach, jakichś drobnych zmianach, usuwaniu błędów kolejnych, co nie jest na tyle ciekawe, żeby było warto robić takie nagranie. <laughs> Także szkoda po prostu czasu i mojego, i waszego na to. Ja mogę w tym czasie jakieś inne odcinki zrobić, coś o czymś opowiedzieć. Na przykład dzięki temu, że nie musiałem robić wideo o aktualizacjach do Space Engineers, mogłem poświęcić ten czas na nakręcenie filmu o Planet Nomad, tej nowej grze, która ma się za rok pojawić. I jak zauważyłem po statystykach oglądalności, całkiem, całkiem wam się podobało to, <laughs> ten odcinek. Także będę też starał się więcej takich odcinków, w których będę pokazywać i opowiadać o jakichś nowo wychodzących grach. Zobaczymy, jak to się będzie wam oglądało. Tak jak w opisie mojego kanału umieściłem, zamierzam się zajmować również w przyszłości, jak czas pozwoli oczywiście, recenzjami gier i filmów i wszystkiego w zasadzie, co mnie interesuje, bo i książek też dużo czytam i chętnie się z wami podzielę moimi, moimi ulubionymi książkami i wam o nich opowiem. Także wszystko po trochu, wszystko jest tak naprawdę kwestią tylko czasu, <laughs> czasu, sprzętu i możliwości tak naprawdę i umiejętności, i pomału będę coraz bardziej zwiększał swoje zakresy działalności. Streamy po prostu cudowne, cudownie się na streamie mi ostatnio siedziało z wami. Wspaniałe, wspaniałe momenty tam były i świetnie się bawiłem na tym i chciałbym jak najwięcej streamów robić. Póki co czas mi pozwala co najwyżej na jeden stream tygodniowo, ale myślę, że będzie to pomału stawało się regularnością. Zobaczymy, jak w ten weekend będzie. Dam oczywiście wszystkim wcześniej znać. Będzie wrzucony, tak jak ostatnio, film po prostu na YouTube'a z informacją, że ten stream będzie tego i tego dnia i kto będzie miał ochotę, będzie mógł obejrzeć na żywo. Kto nie będzie miał czasu, może obejrzeć oczywiście nagranie. <laughs> Także jakoś się tam zawsze będzie można zgrać. Dobra, ja tutaj trochę popracuję i poprzenoszę to wszystko i zobaczymy się już w bazie pod kopułą, jak tylko uda mi się to wszystko przetachać na drugą stronę na swoim biednym grzbiecie. <laughs> Dobra, to zaraz wracam.
I już jestem z powrotem. Jak widzicie, postawiłem tutaj takiego gargamelka małego. Te na dole kraty, te nie są specjalnie dospawane, żeby to tak kompozycyjnie trochę lepiej się układało. Bardziej pasuje to do tych wewnętrznych ścian, moim zdaniem. Kolorów na razie nie nakładam, bo jeszcze nie mam pomysłu jakie. Poza tym kolory, wiecie, to jest zawsze coś, co można zrobić na samym końcu. Najważniejsze jest, żeby baza działała, żeby dało się oddychać, żeby wszystko mogło tutaj funkcjonować normalnie, zgodnie z planem. A póki to nie jest funkcjonalne, póki mamy dziury w szybie, <laughs> to niestety no, nie warto się tym przejmować. Zacząłem już tutaj pomału też układać rury. Tak, pipe job robimy, jak polski hydraulik. Zacząłem już tutaj spawać pomału, ale tak naprawdę żadna z rur w środku w bazie jeszcze nie jest poprowadzona prawidłowo, więc tak naprawdę sporo roboty jeszcze czeka mnie i kursów w to i z powrotem. Chciałbym uruchomić stację medyczną, chciałbym uruchomić rafinerię oraz jeszcze parę innych miejsc, które będą nam potrzebne. Tam, samochód do tego nam skacze dziwnie. O, już małe rurki się skończyły. Dobra, wyspawajmy. Aha, i komponenty wewnętrzne. Widzicie, to jest taka robota właśnie. Plecak bohatera jest i tak nienaturalnie powiększony, bardzo, bardzo dużo. To chyba nie jest potrzebne do roboty, ale za to to jest potrzebne. Ok. Bo ma głębokość, czy też raczej pojemność 4000 litrów. To jest strasznie dużo. Nie wiem, czy się zastanawialiście, ile to jest 4000 litrów. <laughs> Jak jeden litr to wody zajmuje 1 kilogram, no to 4 tony materiału bohater potrafi nosić tej gry. To jest sporo. <laughs> O, tu jeszcze. Dobra, małe rurki potrzebne i w zasadzie wszystko inne. No i musimy podłączyć też zasilanie. Zastanawiałem się, jak rozwiązać problem z zasilaniem w tej bazie, bo zasilanie jest kluczowe dla naszego przetrwania. O, i nie mam małych rurek już. To bardzo niedobrze. Zobaczmy, czy tutaj są. Tak, po tamtej bazie już nie ma śladu w ogóle. Nawet zabawne jest to, bo jak poleciałem szukać jej, przestawiłem tutaj lądownik i poleciałem po łazika, po DeLoreana i miałem problem, żeby go znaleźć, bo on taki mały był, że jak podniosłem się do góry na wysokość 100 metrów, to go nie było widać po prostu. A ma antenę ustawioną na zasięg na 1 kilometr chyba, czy na pół kilometra, więc po prostu zniknął. Stał się niewidoczny dla mnie. Tak, już nie mam konstrukcyjnych komponentów. Wszystkiego mi brakuje. Muszę jak najszybciej też postawić assembler, żeby zacząć produkować części potrzebne do Do zbudowania dalszych części statku tak naprawdę, tego wszystkiego, co tutaj się dzieje. Bazy. Także tak naprawdę stawiamy bazę od zera, jak zawsze. Ok, dobra, z tej strony już jest wszystko zrobione. Także ta rura, widzicie, już się świeci na żółto, czy też na zielono. Trudno mi powiedzieć, zawsze się zastanawiam, co to za kolor, czy zielony, czy żółty. Chyba żółty. Mój daltonizm ze mnie trochę wychodzi. <laughs> Dobra. Nie to. To poproszę. Dużo. Musimy to dobrze zabezpieczyć. Zawsze się zastanawiałem, czy by nie włączyć sobie zdarzeń losowych w tej grze, takich jak na przykład deszcz meteorytów. Co o tym myślicie? Wiem, że to jest strasznie irytujące. Pamiętam, że jak zaraz deszcz meteorytów się pojawił, to zacząłem grać w tym trybie. I było to bardzo, bardzo denerwujące, bo co chwilę te meteoryty latały i po prostu denerwowały bardziej niż były jakimś faktycznym urozmaiceniem. Co chwilę kończyła mi się amunicja w tych działkach obronnych, więc musiałem ciągle tylko marnować masę surowców na doprodukowywanie kolejnych porcji <laughs> zabezpieczających do kolejnej broni. Dobra, wyłączone wszystko? Nie. O, teraz jest wyłączona. I musimy tutaj zrobić rurkę jeszcze, widzicie, bo to nie sięga. Ten. Uff, ale się wystraszyłem. Raz mi się zdarzyło, że coś takiego przebiło się przez 3 pokłady. Właśnie, to jest swoją drogą ciekawe. Nie mogę tego małego kontenera odpiąć z tej platformy, która tam jest i pilnuję, która tam jest, bo jak go odpinam, to się przewraca cała ta platforma, tak jakby coś się tam nie trzymało tak jak trzeba. Bardzo to dziwne. To samo zobaczcie, tutaj hitboxy przestają działać. Hitboxy, czyli to są takie modele, uproszczone modele obiektów, które widzimy, które mówią grze, czy możemy w to wejść, czy nie. I tutaj mamy hitbox, który odpowiedzialny jest za reakcję na interakcję właściwie i że dzięki temu hitboxowi możemy się dostać do łącznika, ale jednocześnie hitbox zasłania nam przedmiot, który tam wpadł i no, już go nie wyjmiemy. <laughs> Trochę głupio. Dobra. I odwróćmy to. Wiem, że to bez znaczenia, ale lubię, jak jest wszystko równo. O, idealnie. Trzeba tylko go podnieść i opuścić, żeby odświeżyć mu połączenie. Czyli tak, pyk, pyk, pyk. I już chyba się zaczepił. Coś jeszcze działa? Już nie, dobra. Au. Patrzcie, jak mi zdrowie już spadło. Będę musiał jak najszybciej zbudować też stację medyczną. Tutaj chcę zbudować śluzę. Coś bardzo, bardzo prostego w swojej konstrukcji. Taką śluzę, jaka tam jest, czyli bez jakiegoś szczególnego wydziwiania i szałów i w ogóle, tylko jakaś bardzo prosta rzecz. Jak widzicie, ona jest na 4 bloki, czyli tutaj mamy tak, Potem dwa bloki przerwy. I tutaj muszę przestawić to. Stój. Dobra. Tak, strasznie irytujący jest ten komunikat i nie wiem, dlaczego on się pojawia. Będę musiał poszukać na Reddicie, chyba że ktoś z was wie, co się dzieje. <laughs> Może jest jakiś problem już rozwiązany przez kogoś jakimś modem na przykład. Bo ten komunikat informuje o tym, że jest mały poziom zasilania, słaby poziom zasilania. Ale ja mam pełne baterie, kurczę, i dlaczego to się dzieje cały czas? Dobra, tutaj. Zobaczcie, za każdym razem, gdy coś spawam, on reaguje hałasem. A teraz jeszcze w ogóle się zaczął przesuwać do tego. Bez sensu zupełnie. Tak jakby gra odświeżała jednocześnie kilka obiektów w pobliżu, czyli pojawia się informacja, ten blok został zespawany. Odświeżcie informację o pozostałych blokach w pobliżu. I na to on reaguje w ten sposób. Dobra, będę potrzebował trochę wewnętrznych płyt, trochę tego, trochę tego. Coś jeszcze? Wyświetlacze by się przydały. Nie mam wyświetlaczy tutaj. Bo potrzebuję i nie mam szyb. Też niedobrze, bo chciałbym tutaj wstawić szyby. Gdzie mam te window, block? O, jest. Pewnie na odwrót je wstawiam, ale trudno. Ważne, żeby zabezpieczyć sobie ilość, po prostu ilość materiałów, które potrzebne są do zbudowania tego. To jest ciekawe, zobaczcie. Ten dźwięk chodzenia po szybie. Już. No nie mówcie, że ja teraz tędy nie wyjdę, no. <laughs> Ojej, powiem wam, że ta gra bywa czasem tak strasznie zabłędzona, zabagowana, że ja się cieszę, że oni wreszcie coś z tym robią. Słuchajcie, pamiętacie ten dziwny dźwięk, jaki słychać, kiedy się chodzi po panelu słonecznym? Otóż po zwykłym szkle on też jest. No. I teraz jest najśmieszniejsze. Jeśli trafimy w hitbox szyby, to też go słychać, mimo że fizycznie po szybie nie chodzimy. Znaczy, zobaczcie, to jest według gry już szyba, prawda? I jej hitbox jest sześcianem. To zielone to hitbox. Słyszycie? Mimo że chodzę cały czas bardziej po tych metalowych płytach i nie chodzę po szybie, to słychać dźwięk chodzenia po szybie. A taka głupota kolejna. Jedna z wielu. Trochę to psuje imersję moim zdaniem. Dobra, szybko wstawię tutaj drzwi. Zrobimy tak. I oczywiście wyświetlaczy i szyb brakuje.
I gdzie są wyświetlacze? Są wyświetlacze. Szyby to tutaj już nie ma chyba, bo ja już dawno temu wszystkie szyby zużyłem. No trudno. Najważniejsze jest, żeby większość tych potrzebnych obiektów do zespawania tego była jednak dostępna. OKO. OKO. To teraz musimy skupić się na poprowadzeniu dalej rury, którą zbudowałem, pociągnąłem tutaj. O, widzicie? I ta rura będzie gdzieś tutaj szła. O, w ten sposób. A nie. Dobra, ja to sobie tutaj popracuję, ustawię sobie już pozostałe rzeczy i wrócę, jak będę miał znowu coś ciekawego do pokazania. Zaraz wracam. Około 0 komponentów konstrukcyjnych. Widzieliście kiedyś coś takiego? <laughs> To jest przedmiot, którego jest liczba 0. Zaraz wam pokażę, mam tylko pełny plecak i spójrzcie. Teraz zniknął. <laughs> A miałem w plecaku i też była falka i 0 razy. <laughs> Powiem wam, że ta gra naprawdę robi się coraz bardziej komiczna w swoich błędach. Jak widzicie, już zrobiłem sporą część pracy. Już umieściłem na swoim miejscu assembler, który zaczął już pracować, ponieważ jak się okazało, zaczęło mi brakować części, więc assembler stał się priorytetowym elementem. Dobra, teraz musimy zbudować szybko stację medyczną, bo w razie śmierci postaci naszej będziemy musieli wrócić się kawał drogi do miejsca, z którego zaczynaliśmy naszą podróż <laughs> na Marsa, czyli do Poloneza. A to mi się średnio widzi z powrotem próbować lądować na planecie tym kolosem. No, szybko. Czego mi jeszcze brakuje? O kurczę, tych płyt wewnętrznych to straszne ilości potrzeba. Dobra, to od początku. Dobra, no bierz. I 15 tych elementów medycznych, tak? Dobra, coś w tym stylu. I brakuje jeszcze 60 siatek, 20 małych rurek i 3 dużych rurek. Dobra. Czyli tak, 60 siatek, jedna taka i... No nie mam małych rurek już. Patrzcie, w jakiej ostatniej chwili udało mi się ten assembler zbudować, bo nie miałbym teraz z czego zmontować części. Uff, dobra. Kryzysowa sytuacja z głowy. Mogę sobie też uzupełnić wszystkie rzeczy.
Dobra. Teraz jeszcze muszę postawić rafinerię. Choć nie wiem po co, bo w sumie na razie nie ma nic do rafinowania. Ale no, są to jednak rzeczy, które muszą stać w bazie. Tak jak wam wcześniej mówiłem, kiedy zaczynacie budować bazę, to najpierw zaczynajcie budować ją od tych najcięższych rzeczy, które zajmują najwięcej miejsca, ponieważ nigdy nie wiadomo, czy zapasy, które ze sobą wzięliście, przeznaczone do budowy tej bazy, będą wystarczające. Może się okazać, że na przykład zabraliście ze sobą trochę za mało rzeczy i zbudujecie wszystko z wyjątkiem na przykład <laughs> asemblera albo z wyjątkiem rafinerii i skończą wam się materiały i nie będziecie mieli z czego zbudować nowych. Także warto to wszystko zawsze brać pod uwagę. Jak widzicie, też wyłączyłem hologram, bo na tym etapie zrobił się już bardziej irytujący niż pomocny i chyba już nie będzie mi potrzebny. Będę musiał blok projektora prawdopodobnie zaraz zdemontować. Zastanawiam się tylko nad rafinerią. Powiem wam, że to jest rzecz, która mnie zawsze trochę drażni przy budowie rafinerii, że nie wiem, z której strony jest wejście. Jeśli bym tak zrobił, to czy będzie to lepiej widać? Chodzi mi o to, że nie wiem, z której strony, czy po lewej, czy po prawej jest wejście do rafinerii od spodu. I jedyną metodą jest zrobić coś takiego i liczyć na to, że traficie. Dobra, potrzebujemy więcej części zamiennych. O kurczę, ja lubię tą grę. <laughs> Bardzo, bardzo mi się podoba. Wiecie. Ciekaw jestem oczywiście Planet Nomads. Bardzo, bardzo ciekaw jestem tej gry. Bardzo ciekaw jestem Star Citizen też bardzo ciekawie wygląda. Bardzo interesująca jest ta gra, jak to się nazywa? No Man's Sky, który ma się pojawić za parę miesięcy, też z Kickstartera. Zobaczymy to wszystko, bo na razie są to wszystko oczywiście domysły, co i jak będzie to wyglądało i działało, ale mam nadzieję, że to będą ciekawe gry. Pewnie będę sobie z nich też robił serię, bo przecież nie będę całej wieczności grać w Space'ów, <laughs> ile można, po pierwsze, po drugie, no o, patrzcie, jednak jest tutaj łącznik. Dobra, to nie muszę już rozwalać. To pod... Aha, dobra. Oczywiście nie mam pozostałych części. Myślałem o tym, jak długo grać w Space Engineers. Oczywiście będę robić tą serię tak długo, jak tylko się da, bo bardzo lubię tą grę. I chciałbym też jak najwięcej <laughs> wam pokazać w tym świecie. Do tej pory jeszcze nie byłem na planecie obcych, z wyjątkiem tego jednego update'u, wideo update'u, gdzie pokazywałem wam świetliki oraz pieski wyjące i podobne rzeczy. Więc ciekaw jestem, jak się żyje. Włączyłem w tym save'ie pojawianie się pająków, żeby było przyjemniej. O ile psy są bardzo bardziej irytujące i wkurzające niż rzeczywiście modyfikujące w jakiś sposób rozgrywkę, to pająki tutaj wydają się być bardzo ciekawym urozmaiceniem. Więc je sobie włączyłem i jak polecimy na planetę obcych, to będziemy musieli się szarpać cały czas z pająkami. I to jest jeden z powodów, dla których właśnie się zastanawiam, w jaki sposób z nimi walczyć. I wymyśliłem, że najlepszym sposobem będzie zbudowanie latającej bazy. To jest pomysł, o którym wam już kiedyś wspominałem. Oczywiście nie wszyscy oglądają tą serię zapewne od początku, więc to takie małe przypomnienie. I latająca baza byłaby tak skonstruowana, że cały czas by się znajdowała, to już trzeba byłoby pewnie ręcznie robić, bo trudno byłoby to zrobić automatem. Pewnie jest jakiś automat na to stworzony przez jakiegoś gracza, który nie ma co robić <laughs> i siedzi w domu i koduje różne rzeczy. Ja to chciałem zespawać, ale w sumie to też można. I chodzi mi o automat, czy program do bloku programowalnego, którym można by zawiadować statkiem w taki sposób, żeby zawsze leciał w stronę słońca, żeby cały czas gonił słońce. Myślę, że to byłoby fajne rozwiązanie. Szkoda, że tak niewiele <laughs> orientuję się na tych modach. Kiedyś będę musiał przy tym więcej posiedzieć, bo bardzo ciekaw jestem, jak to działa, jak to wygląda i czy dałoby radę coś takiego zrobić, żeby statek cały czas leciał w stronę słońca, cały czas je gonił. Wtedy można by zbudować ogromny lotniskowiec, który byłby w dużej mierze tak naprawdę panelami słonecznymi, które by się cały czas zasilały ze słońca, utrzymywałby się cały czas w powietrzu i byłby w całości bezpieczny przed atakami pająków. Oczywiście istnieje ryzyko, że wpadniemy na bazę piratów, ale te są na tyle rzadkie, że można spokojnie po drodze wszystkie niszczyć. Zwłaszcza, że one są jednak na Ziemi, a jak statek będzie leciał 5 km nad powierzchnią Ziemi, w górnych warstwach atmosfery planety, to nie będzie właściwie w ogóle żadnego zagrożenia ze strony piratów. Jeśli jeszcze będzie do tego ciężko opancerzony, to każdą ich sondę bojową szybko zdejmie. O kurczę, znowu zapomniałem jakiejś części. I tak to jest w tej grze, jak widzicie. Cały czas ganiam od kontenera do kontenera, od kontenera <laughs> do jakiegoś innego miejsca, żeby coś wyspawać. W chwilę wyspawuję cały zapas przedmiotów, jaki miałem i z powrotem zaczynam ganiać do drugiego miejsca. A i tak bohater ma nienaturalnie wielki plecak, jak wcześniej wspominałem, o pojemności 4000 litrów. No to on powinien być wielkości ciężarówki, takiej wywrotki, wiecie, na ziemię, <laughs> żeby tyle pomieścić. No oczywiście, znowu zapomniałem. Rozgadałem się i tyle z tego mam. Dobra. Najważniejsze jest to, że wszystkie te najistotniejsze bloki już mamy. Mamy rafinerię, mamy assembler i mamy... Jak to się nazywa? Stacja medyczna, przepraszam. <laughs> Potrzebujemy teraz niezawodnego źródła zasilania, czyli obiektu, który będzie nam dostarczał prąd i w dzień, i w nocy, bo noce na Marsie są długie i nie wiem, czy nie będę musiał jakoś manipulować czasem, bo jak tu się zrobi noc, to przez kolejnych 8 odcinków będzie ciemno. Póki co mamy cały czas południe, bo mam włączoną dobę 24-godzinną czasu rzeczywistego. Dobra. Spróbuję jeszcze może trochę połatać okna. Dostawię 2-3 assemblery i zacznę masowo produkować szyby, bo chyba jeszcze trochę silikonu mi zostało. O, coś takiego zrobimy, popatrzcie.
I te ulepszenia. Tak. Coś w tym stylu. I każę mu budować maksymalną ilość szyb. Tak się zastanawiam, ile ich może tutaj jeszcze być potrzeba. Pewnie coś koło 8-10 tysięcy. No, bardzo dużo potrzeba. Także to jest rzecz, którą będą musiały długo jeszcze popracować. I assemblery, <laughs> i moja spawarka. Dobra, zaraz wracam, jak tylko coś będę miał nowego do pokazania. I już jestem z powrotem. Spójrzcie. Okazało się, że te cztery assemblery połączone ze sobą z tymi ulepszeniami wydajności są tak szybkie straszliwie, że udało mi się wyspawać całą tą bazę w dosłownie chwilę. W zasadzie najwięcej czasu oczywiście zajęło mi latanie w to i z powrotem. No, nie pozostaje nam już nic innego, <laughs> jak podłączyć wentylator i sprawdzić, czy mamy zachowaną szczelność. Gotowi? Patrzcie, jest szczelność. O rany, super. Czyli nie musimy już nic zupełnie więcej robić. Zobaczmy, jak szybko to działa. Tak, bawiłem się wcześniej z innymi ustawieniami wentylatorów w innych miejscach i stąd ta trójka jest. Poza tym badałem też szczelność i cały czas były dziury. W końcu odkryłem, że szczelność nie jest zachowywana przez to. Pod tą stacją medyczną była tutaj zwykła rura i okazuje się, że to już nie jest uznawane za szczelne i gra tego nie przepuszcza, co jest bardzo dziwne, ponieważ gra potrafiła przepuszczać dużo większe bzdury. Aha, dobra, już wiem, co się stało, spójrzcie. <laughs> To nie jest już przyczepione przez to, że tą podłoże odczepiłem, także ten blok będę musiał przespawać na nowo, dlatego się nie ładuje. Dobra, nieważne. Jak widzę, szybko się powietrzem wypełnia ta komora tutaj. Zbudowałem prostą śluzę, jak widzieliście wcześniej tutaj. Zbudowałem też drzwi do tej śluzy. Tu i tu nie ma w ogóle śluzy na razie, żadnej. I myślałem o tym, żeby ten korytarz dalej zrobić ze szkła. Ten korytarz dalej będzie się łączyć z kolejną taką kopułą, gdzieś za jakieś 30 bloków w tamtą stronę. I cały korytarz do tej drugiej kopuły będzie szklany. Będzie to bardzo fajnie wyglądało. Widziałem to już w trybie kreatywnym. Oglądałem sobie to, jak to wygląda i powiem wam, zarąbiście po prostu z zewnątrz i w środku ta kopuła rzeczywiście wygląda jak taka marsjańska kolonia w stylu gry Planet Base. O, dobra, mamy już pełne zbiorniki. Możemy wreszcie dokonać ceremonialnego zdjęcia hełmu. Uwaga. Hop.
Od razu lepiej, nie ma to jak toksyczne, <laughs> filtrowane powietrze generowane z tego, co maszyna znajdzie w przestrzeni kosmicznej. Okej, to tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo dziękuję za Waszą uwagę. Zapraszam do kolejnych odcinków, w których będziemy dalej rozwijać tą bazę, która już prawie stała się samowystarczalna. Brakuje już jej tylko kontenerów na graty, które tu będziemy spawać oraz na stałego źródła zasilania. Na razie jest zapewniane przez tą skromną baterię słoneczną oraz ten statek. Także jeszcze raz dzięki za oglądanie i zapraszam do kolejnych odcinków. Na razie, pa!